Siemanko, z tej strony kr 66. Dzisiaj nagrywamy Bedwarsy z...
Z Maćkiem, siema, witam bardzo serdecznie. Możecie mnie kojarzyć z tego, że już nagrywałem raz z kr 66 Scriblio. No i mam nadzieję, że będę z nim częściej nagrywał Minecrafta albo jakieś inne gry. No i dzisiaj będziemy grali chyba w Bed Warsy.
No, dokładnie. Tak. 2 na 2. No i co, Maciek, wbijamy? Ogólnie gramy na Krainie MC.
Jeszcze nie. Tak, dokładnie.
No, wbijać ludzie, bo 1 na 8 osób jest. Patrz, ten ludek się patrzy tu.
Patrzy się na nas. Trzeba wziąć?
Jest jedna osoba. No, biła chyba.
Chyba możemy do... Nie, nie wbiło.
Ajajaj.
No to musimy poczekać.
Ogólnie tu jest tak, że chodzą dwójkami.
O dobra, możemy.
Pierwszy, teraz szybko, no.
Szybko, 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 szybko.
Dobra, jest dobrze.
Czwarty jestem?
Tak. Bo ogólnie, tak.
A ty jesteś trzeci?
Ogólnie tu jest tak, że
Dobra.
są tutaj ludzie, pierwszy, drugi, który dołączy na serwer, są razem w drużynie. Potem trzeci, czwarty, piąty, szósty i siódmy, ósmy.
Dokładnie.
Chyba to tak działa. Jakbym ja jeszcze nie testował. Maciek tak mówi, że to tak działa.
Tak, ja testowałem już niejednokrotnie z moim kolegą oczywiście. Pozdrawiam go bardzo serdecznie. No i właśnie testowaliśmy to i za każdym razem działało, także powinno być dobrze.
O, spadłeś.
No, spadłem, spadłem.
7 na 8 osób już jest. Jeszcze jedna osoba i zaczynamy. O, dobrze. No, 10 sekund.
Jak nie wyjdzie, to będziemy grali. O, nie wystartuje.
Za mało grasz. No, nie wychodźcie ludzie.
O.
No ja.
O, znowuż wyszedł.
Mogliby tu zrobić tak że normalnie. Że jak jest 7 na 8, to też startują. Że jedna osoba by była bez pary.
O, znowuż wyjdzie, bo to jest ten Polinek. On wyszedł też przed chwilą. Albo go wyrzuciło po prostu. No to co innego jakby.
O, tu jest takie...
Dobra, dołącz. O.
No ja...
Widzisz? Znowuż wyszedł. I to było już chyba 2 sekundy nawet.
On nam na złość robi.
No.
Chyba nie da tam wejść.
Kowalski.
O Jezu, spadłem w pajęczyny.
Patrz, teraz tak na złość będą robić, że będą wychodzić teraz.
Ale... No. No tak, to tak właśnie oni robią.
Dobra, jak będą jeszcze wychodzić, to zrobimy cięcie. Ale już chyba nie wyjdzie. No, będą.
A bo ty... O.
Dobra, to widzimy się po cięciu.
Ale dobra, dołączył znowuż.
Jak już będziemy grać.
No, widzimy się po ciemku.
Dobra. Już jesteśmy.
Tak, już jesteśmy.
Już trochę długo czekaliśmy.
Już właśnie dołączamy. Mnie jeszcze nie dołączyło.
Ale
O, jesteśmy razem?
tak, jesteśmy.
Jesteśmy razem, tak. Dobra, dobra.
Czyli jednak działa ten sposób.
Także jest bardzo... Dokładnie. Tak jak mówiłem, testowałem go. Wiesz co, ty się buduj, a ja zabuduję łóżko.
Dobra, dobra. Wiesz co, musisz mi dać tylko trochę żela tego, tylko trochę złota na mieczyk.
No właśnie jak się będzie...
Chyba że złoto aż jest tam właśnie.
Tak, tam jest złoto, no.
No to tak średnio. Dobra, mam 12 żelaza.
To będziesz musiał się to...
Gdzie tu są tego? Jakaś nowa mapka jest.
To na spokojnie kupisz sobie dużo. Nowa mapka, no ja już na niej grałem troszkę.
Ja nie grałem jeszcze.
Ogólnie jest nawet git, ale...
Co, ty spadłeś, czy mi się przewidziało?
Nie, ja nie spadłem, ja tutaj jestem cały czas.
Przewidziało. Mogliby zrobić tutaj jakoś tak szybciej to złoto. Dobra, jest 30 złota, ja ci dam połowę.
Mhm.
Skrzynki dam.
Będziesz musiał poczekać, bo ja na chwilę będę AFK. Przez chwilę, bo muszę jedną rzecz zrobić.
Dobra.
Ale za chwilę przyjdę, bo muszę jedną rzecz zrobić. Także przez chwilę będę tutaj AFK, a ty na chwilę działaj.
Gdzie tu skrzyneczka jest? Jakaś nowa mapa to nie ogarniam.
A ty mnie słyszysz?
Słyszę, słyszę. Ja jestem geniuszem. Patrz, budują się do nas. Nie. No tak średnio bym powiedział z tym. No tyle złota poszło. Ja. Wszyscy...
Dobra, jestem już, jestem.
Skrzyneczka tu powinna być. Ja ogólnie spadłem teraz, bo tu powinna być skrzyneczka, a nie było.
Mhm.
Jest trochę średnio.
Oj.
Dobra, masz Maciek z tego.
Okej.
Mieczyk.
O, dzięki, dzięki.
I masz to, bo mi się już nie przyda chyba.
Przyda się. Na pewno się przyda.
Żelaza mi się trochę przyda.
Dobra.
Muszę wełnę kupić.
Ja na chwilę idę na tutaj.
Aby kupić sobie rzeczy.
Nie da się wyrzucić drewnianego mieczyka?
Chyba się nie da właśnie. No.
Za to ty, za co ty ulepszenie już kupiłeś? Za co? No nie!
Zbroję.
Jakim ja jestem agentem? No nie wierzę w to. No dwa razy spadłem, bo mi DPI się na myszce zmieniło. Walone. Dobra, mam wełny.
Właśnie trzeba takie te robić, żeby oni tutaj mieli jak najgorzej do przyjścia, wiesz, takie intrepy jakby.
Ale to raczej dużo nie robi to.
No właśnie robi, bo tutaj nie wskoczysz przez przypadek i się zatrzymujesz.
Nie wiem. Jesteś lepszy w Bed Warsy to. Jajaj. Masz tam, wyrzuciłem ci złoto i te żelazo jak coś.
Dobra, dobra. Zbroję sobie powinieneś zrobić. Znaczy ja teraz ze złota będę obudowywał drewnem to wszystko. Także przyda się na pewno złoto. Wydaje mi się, że stak drewna powinien starczyć.
Jak coś to tam możesz TNT kupować, to zrobimy taki podjazd jak w zeszłym odcinku. Poprzednim.
Możemy, no, możemy.
Jak nie widzieliście, to oglądajcie.
Tak, serdecznie polecam. Sam oglądałem oczywiście.
Kozacki podjazd na mnie zrobili z TNT. Wow, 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 ale cofka była.
Bardzo fajny film.
Abym spadł. Trochę cofa mnie. Masz tutaj diamenty masz.
To będzie problem, jak cię wyży. Diaksy?
No, 4 diaksy masz.
O.
I 15 złota masz jeszcze.
Dzięki. To ja kupię na nie, ja kupię na mieczyk.
Mi szkoda. Mi szkoda, bo mnie zaraz zabiją albo coś ze mną zrobią. Bo sam spadnę.
Dobra.
O, dzięki.
Na miecz, żeby się łatwiej biło.
Jak coś, to ja idę na niebieskich, bo się już budują tu.
No dobra, dobra. To możesz iść, ja za chwilę do ciebie dołączę. Tylko muszę łóżko dobudować do końca.
No, ale poszedłem. Ja.
Już się zabili?
No. Ale typy dobre są.
To nieźle.
Idą na nas, idą na nas. Idą, bo widziałem, no.
Tak? Dobra, to ja tutaj... To ja tu będę chronił. Dobra, jak coś to tutaj mamy bardzo dobrze zabudowane łóżko, także nie powinni nas rozwalić tak szybko.
Muszę mieczyk sobie muszę. Wiesz, to jest tam TNT, trochę w tą, trochę w tamtą.
Takiego klocka zrobię. To jest czerwony! To jesteś ty, dobra.
To jesteśmy my.
Zapomniałem. Tak, tak, bo widziałem, że szedłeś, a zapomniałem, że ty masz Steve'ka i się mylę trochę.
4 szmaragdy, 10. Patyka nie kupuję, bo jest niepotrzebny.
Chcesz żelaza trochę?
Wiesz co, na razie mi się nie przyda, ale za chwilę pewnie będę potrzebował, jak to ja.
To masz tam już jak coś żelazo.
Dobra. Właśnie nie wiem, na co to żelazo by mi było potrzebne, ale wydaje mi się, że chyba na początkowe te rzeczy do tego.
Nie wiem, czy jest sens na nich iść w ogóle, bo oni się tak budują jak
Jak kto?
spoceńcy jacyś.
Prosty czy co?
No, strasznie się budują.
Serio?
No, no nie. Chciałem bokiem przejść.
Ale speed bridge'em czy co? Czy co?
Nie wiem, jakoś tak góra-dół się strasznie budują. A popatrz na zielonych.
O, to faktycznie. Zielony?
No popatrz zieloni, co tam odwalają. A żółci w ogóle...
Zielony na niebieskiego poszedł. Zielony na niebieskiego poszedł.
A żółci aqua robią.
Z tego co widziałem.
Pa. Biorą te. Szmaragdy zbierają. Ja bym żółtych w sumie podjechał jeszcze, bo widać, że oni nie ogarniają.
O.
Znaczy idą na dłuższą tą.
Możemy to zrobić. Możemy to zrobić. No, możemy na nich iść. W ogóle też się zastanawiałeś, co zabiera więcej. Kamienna siekierka czy żelazny miecz, jak myślisz?
Tu chyba kamień, znaczy tego, tu chyba mieczyk jest lepszy.
Nie, siekierka.
Ta.
Czaisz? Serio. Też się nie spodziewałem tego. Widzę niebieskiego na środku. A my już mamy dobudowanie do środka, czy jeszcze nie?
Tak, tak.
Dobra, dobra.
Ja bym od środka ich tam.
To wiesz co, ja może kupię. Ja może kupię parę TNT. Jak myślisz?
Kup łuk.
Kupiłem, dobra.
Znaczy ja ma, znaczy TNT na razie nie musisz kupować.
Znaczy, bo ja bym na kogoś poszedł. A... Zielony idzie, zielony idzie.
Znaczy, nie ma sensu, nie ma sensu iść.
Zielony idzie.
Nawalaj. W sensie zrzucaj go. Zrzuć go. TNT, no dobrze.
Zabiłem. 15 golda miał.
Dobrze, dobrze.
15 golda i jednego irona.
Już idą widać na nas.
W ogóle się nie ruszał, miał ścinę bardzo. Bardzo ścinę miał.
To bym sobie kupił, patrz.
Masz trochę tego.
Dajmy to tu.
Złotych jabłek. Idą?
Nie. Chyba.
Masz trochę złotych jabłek.
Masz jedno złoto?
Co mówisz?
Trochę złota potrzebuję.
Złoto? To ja mam dwa przy sobie.
Dobra, już nie, bo już mam. Już mam 32.
Ktoś strzela z łuku, żółty z emeraldów.
No widzisz, mówiłem, że oni idą na rzeczy dobre. Ja bym jeszcze.
Ale by było, jakby mnie zrzucił głupek. Że tak powiem. Cześć.
Dwa szmaragdy aż to kosztuje.
Ty, on by mnie trafił. To jest Kowalski.
O, ty też masz łuk?
O, ja nie mam strzału już.
Serio?
Co ja za 12 z golda coś chciałem? Nie pamiętam co.
Ciekawe, czy go trafię jedną strzałą.
A, zbrojkę chciałem, dobra.
A, poszedł. Nie ma go już.
To chciałem. I za resztę sobie kupię strzały. Dobra.
Żebyśmy tu nie spadli, coś takiego.
Dobra, jestem już.
Mhm.
Po przerwie. O, strzałę zgubił.
Zgubił strzałę?
No, zgubił strzałę.
Okej. Dobra, lecimy.
O, patrz, patrz, patrz. Strąci mnie zaraz.
Co?
Strąci mnie z łuku.
No właśnie. Nie, on z tego, on z fireballi do ciebie ładuje. Widzę. O, jak się daleko po ten dobudowałeś.
Ja próbuję do nich.
Możemy w sumie iść na żółtych.
Dobra, mam, czekaj, mam emeraldy, mam. Oni nic nie mają tu. Czekaj, nie macie jakiejś broń tego, bo te zaraz typy tam biorą nam. Ale zezol.
Zrzuciłem jednego.
Dobra, nice.
A ty drugiego, z drugim sobie poradziłeś?
Tak, tak, tak.
Poradziłeś.
Mhm.
Dobra, ja mam TNT. Na pewno, znaczy wydaje mi się, że chyba nie pójdą na naszą bazę.
Gdzie jest łóżko, <laughs> Maciek? Wiesz, TNT tam wysadzaj. Ja zapomniałem, że TNT mam.
Dobra, rozwaliłem łóżko.
Dobra, jedz jabłko.
Nie, ja uciekam od nich, ty. Rozwaliłem łóżko i oni mnie nie gonią nawet. Czaisz?
Dobra, żółci zlikwidowani. Ładnie ich porobiliśmy.
Ty kto ich zabił? Kto ich zabił?
Ja ich tam z mieczyka klepałem.
Aha!
Ja jabłko jeszcze miałem. Złote.
Ty, mam jednego Emsa i chyba nikt nam nie rozwala łóżka. Chociaż nie wiem, czy nie zielony.
Chyba nie.
Dobra. Wydaje mi się, że ktoś tutaj u nas jest. Chociaż on by się od przodu kopał, bo...
Nie, nie, nie ma nikogo.
Albo nikt byśmy widzieli. Nie, nie ma nikogo. Także jest dobrze, także jest dobrze.
Wiesz co, mam dwa emeraldy. Kupiłbym jakieś ulepszenie może. Za co są ulepszenia?
Ja mam jeszcze jednego, ja mam jeszcze jednego. Ej, wiesz co, zbierajmy na obsydian. Zbierajmy na obsydian.
Dobra, to masz ty zbieraj, ja pójdę po diaksy.
Tylko teraz jest teraz problem. Dobra. To ja tutaj będę stał, jak coś to będę chronił.
Weź strzały też. Łuk też weź, to też weź.
I możesz wziąć w sumie to możesz wziąć. Ja idę spróbować ich tam podjechać. Albo po diaksy pójść.
Dobra. Właśnie nie wiem, co można kupywać za żelazo.
Jak coś to tam też te szmaragdy są, no nie?
Wydaje mi się, że możemy na zielonego iść, bo zielony jest tylko jeden.
Nie, na razie, no, nie, na razie tego.
Także...
Ja bym popróbował robić taktykę taką, jak żółci robili. Bo oni, ci żółci, znaczy zieloni i niebiescy się nawalają tam na razie.
Tak? Aha, no dobra. Znaczy wydaje mi się, że może to być win.
Ostro, ostro tam lecą.
Może to być win, może to nie być win.
Nie ma, nie wejdzie. Nie wejdzie. Nie ma szans. Mam 12 tego.
Ej, masz emeraldy jakieś?
Nie, ale tam już się pewnie zrespiło coś.
Dobra, to wiesz co, ja mogę w sumie pójść.
Leczenie.
Wydaje mi się, że nie powinienem zginąć, chyba żeby był jakby był jakiś bardzo duży lag. To wtedy mógłbym zginąć, ale wydaje mi się, że chyba nie będzie.
Dobra, już nie mam tych.
To jest kwestia mojego internetu, a internet mam wcale niezły. Dobra, dwa emeraldy tu są. Mamy już 5, czyli brakuje nam jeszcze 3 i będziemy mieli obsydian na całe łóżko.
Właśnie, czekaj. Jeszcze 5?
Mamy 6 emeraldów. Brakuje nam jeszcze trochę i będziemy mieli tego. Będziemy mieli obsydianowe łóżko.
Bo idzie niebieski tu.
Gdzie?
No, znaczy tam idą.
Na nas?
Nie, ja tu pilnuję.
Spadłem z 6 emeraldami, czaisz?
Nie.
No.
To kiepsko. Ale ci powiem, patrz.
No kiepsko.
Tu mamy drugą bazę tego, drugie emeraldy tu mamy. Możemy się dobudować.
No właśnie, to możemy w sumie tak dobudować i będziemy mieli praktycznie wszystko już.
O, zieloni łóżeczka nie mają. Coś czuję, że będą na nas iść zaraz niebiescy.
No dobra. Nie, zielonych już nie ma, także niebieskim zostaliśmy tylko my. Także albo ich porobimy, albo oni nas.
Ja bym już w łóżko może nie ingerował.
A mam pytanie, czy masz jakiś
Jest, typ idzie, typ idzie, typ idzie. Weź się tego nawalaj.
Dobra.
Rzuć go.
Będę się nawalał. Kurde, nie mam budulca. Nie mam budulca w ogóle.
O nie, idzie tego TNT do góry. Tak jak tam w tamtym odcinku. No nie. No nie, zrzucił mnie. Kurde. Złoto miałem. Właśnie to jest minus, że nie ma skrzynki na tej mapie.
Wyrzucił emeraldę, widzę. Ty go tam z dołu bierz, ty go tam z dołu bierz. Weź mi mów, czy mi nie robi mi pleców.
Nie mam jak.
O, patrz, ucieka, jaki mocny, ty!
Dobra, no mówię.
Ty widziałeś, co on zrobił?
No tak. Mówię, że nie wygramy tego, nie ma szans.
Ty, idzie dołem, idzie dołem, albo mnie robi.
On spadł. Chyba.
Dobra, chyba go zrzuciłem. Nie, zabudował się, a nie, spadł, no.
Tak, zrzuciłeś go.
Dobra, ktoś tutaj jest, albo, a nie, to ty, dobra.
Ja.
Możemy w sumie na nich iść, ale nie jestem pewien, czy to będzie bardzo bezpieczne.
Dobra. Nie, bo ja nie mamy tego. Ja bym emeraldy chociaż na mieczyk jakiś pozbierał. Chociaż...
Właśnie mieczu się chyba, wydaje mi się, że nie opłaca.
Nie opłaca. Dobra, Maciek, wracaj do bazy szybko.
Jezu, myślałem, że spadnę. Tak normalnie na jednym bloku byłem.
Wracaj do bazy szybko.
Wracam.
I weź tam broń.
Ej, do emeraldów powinniśmy się dobudować.
Ja muszę kupić mieczyk.
Ja też mieczem tak szybko ten.
Chodź, masz Maciek, masz.
Ja mam mieczyk.
A dobra, to nieważne.
Mam dwa miecze, będę dwoma bił. Ej, właśnie! A już myślałem, że można dwoma.
Dobra, ja mam trochę jabłek.
Ja mam 0 jabłek, ale wydaje mi się... A dobra. A ile ty masz?
Chodź tu. Masz, ja ci dam, patrz, ja dam ci jedno TNT i dwa jabłka.
No. Dobra. No dobra, to jedno sobie zjem przed, a potem drugie.
I chodźmy.
<gasps> Jaka dziura! Co jest, ale bym wpadł.
Dobra. Idź spokojnie, idź. Mi się wydaje, że oni się gdzieś skampili tu.
Wiesz co, to by nie było głupie, ale widzę, że jeden biegnie na środek do nas.
Nie, i są tam. Dobra, nie, stój tu.
Dobra, dobra. Masz budulec w razie czego?
Tak średnio. No i mam lagi internetu.
Widzę, widzę. Właśnie widziałem, jak cię lagło.
Czekaj, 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 Maciek.
Dobra. Widzę, że nie jest głupi ten gościu.
O, fireball ma.
Co jest? Co to jest? Kto? On ciebie nie rzucił chyba.
Ten typ. Ma fireball. Dobra, robię podjazd <laughs> na nich.
Kto robi?
Ja.
Serio?
No. Weź Maciek tam pilnuj.
Dawaj, ja cisnę z tobą. Biegnę, szybko. Biegnę za tobą.
By serce bije, człowieku.
Ty, a w ogóle oni mają obudowaną bazę?
Idź dołem, idź dołem, idź dołem. Mają, mają. Zrzucił cię.
Ty, co jest? Rozwaliłem łóżko.
Nie. Tak!
Ty, nie ma ich.
Rozwaliło się łóżko. Łóżko nam zniszczyli.
Nie, oni nasze. Co jest?
Łóżko nam zniszczyli.
Ty, czaisz, że gościu mnie leje, ten rozwalił. Dawaj, niszcz, niszcz, szybko niszcz.
Nie mają łóżka, nie mają łóżka.
Widziałem, dobra. Ej, ale my też nie mamy.
Jedz to, jedz to.
My też nie mamy. A ja zginąłem.
Umrę, umrę. Dobra, masz... Kurde, ale fuks.
Ja zginąłem.
Ja na fuksie przeżyłem.
Także... Ja ci powiem, gdzie on jest, dobra?
Gdzie?
Wiesz co? Idzie naszym, jak to się nazywa? Naszą dróżką i chyba idzie do was, do niego. Znaczy nie, jest na diaksach, jest na diaksach.
Dobra, to ja tam na razie nie idę.
Łazi na diaksach, zbiera diaksy.
<clears throat> Ja bym sobie tu coś porobił na razie, nie wiem.
No. Zbiera diamenty.
Obydwoje nie mamy łóżek.
Jak będziemy mieli wina, to będzie dobrze. Nie mam, nie, no nie macie, no to już jest decydująca walka.
Ja chcę jabłek dużo. TNT mi się nie przyda, to mi się przyda.
TNT se narób. TNT se rób, to będziesz stawiał mu pod nogi.
Obrońca. Co robi obrońca?
To go też trochę obijesz. Co robi obrońca? To jest ty golem.
Dobra, postawię sobie je. No co?
Ale nam rozkwaczyli to łóżko. Strasznie, jak ja teraz zobaczyłem. Czekaj, ja się do niego tepnę.
Za dużo łuków kupiłem. Po co ja tyle łuków kupiłem?
To on stoi! Atakuje cię! Atakuje cię!
Widzę właśnie.
Uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Nie mam serc.
Ile?
Mało.
No dobra, po tobie.
Chyba po mnie.
Ale macie równo, macie równo.
Chociaż z drugiej strony.
Macie równo, także on za tobą biegnie. On ma 15, ty masz więcej, dawaj go. Dawaj go. Chociaż on jest trochę ten, pro player. On się buduje bardzo. Uważaj.
No, porobi, no.
Nie, porobi cię.
Ale było ładnie.
O, mam trzecie miejsce w killach.
No. Dobra, no to w sumie to już by było na tyle. Mi się w sumie podobała ta rozgrywka. Nie poszło nam jakoś najgorzej.
Tak, trochę. Tak. Byśmy wygrali, może nie. Wydaje mi się, że następnym razem.
O. Serwer restartowany jest.
No właśnie też mi się takie coś wystartowało.
Dobra, no. No to co, Maciek? Cześć. Też już będę kończył.
No, cześć.
No i do następnych razów. Subskrybujcie, oceniajcie.
No.
Piszcie komentarze.
Tak, subskrybujcie, zostawiajcie dużo łapek w górę, to będzie na pewno dla nas motywacja, żebyśmy nagrywali, a zwłaszcza dla kr 66, także zostawiajcie łapeczki w górę, subskrybujcie, no i co?
Tak. Komentujcie.
I do zobaczenia, tak.
Właśnie, jak dotrwaliście do tego momentu, to napiszcie zupa pomidorowa w komentarzach. Zobaczymy, ile osób dotrwało.
Tak.
No i co? Cześć!
Dokładnie. No, cześć.